To pierwsza dostawa autobusów z naszej najnowszej technologii. Mamy tutaj tak naprawdę połączenie zalet dwóch koncepcji autobusu elektrycznego. Jedna koncepcja mówi o dużych bateriach, bateriach o dużej gęstości, żeby były olbrzymie zasięgi. Druga koncepcja mówi, żeby były mniejsze baterie, ładowanie pantografowe, żeby zmieścić jak najwięcej pasażerów. W naszych autobusach mamy i to, i to. Autobusy przyjmą na swój pokład bardzo dużą liczbę pasażerów, ale możemy też doładowywać pantografowo i ładować tradycyjnie na zajezdni metodą ładowania niższą mocą. Autobusy są jak zwykle w Mercedesie komfortowe, bezpieczne i mają super osiągi techniczne. W tych autobusach jest sporo nowinek. Asystenci bezpieczeństwa, czyli taki temat, który nas bardzo wyróżnia na rynku. Pewne udogodnienia wewnątrz autobusu. Mają również nowoczesne systemy informacji pasażerskiej, doskonały system klimatyzacji, wentylowania tych autobusów. Wydaje nam się, że w tym momencie, właśnie w tym momencie dostarczając autobusy elektryczne, czerpiemy już ze wszystkich doświadczeń poprzednich dostaw, czyli autobusy spełniają najwyższe wymagania klienta w zakresie zasięgów, liczby pasażerów i tak naprawdę komfortu podróżowania.